Wrak Ewangelii to tytuł rekolekcji, które rozpoczynamy. Ksiądz rektor powiedział, że na dobry początek. Ja się ośmielę powiedzieć, że ten początek nie jest wcale dobry. Że chyba przyszło nam żyć w czasach, kiedy mamy zły początek. Wszyscy się spodziewaliśmy, że pandemia się kończy i powoli wracamy do normalności, że chorują gdzieś tam górnicy daleko stąd, daleko od Warszawy, gdzieś tam pod ziemią ostatnie ogniska i już bierzemy ten oddech i zaczynamy się prawie cieszyć tą wolnością, a tu nagle 5000 zachorowań. Ci, którzy do tej pory śmiali się z pandemii, mówili, że jest wymyślona, nagle zaczynają wokół siebie widzieć ludzi, którzy chorują albo umierają po prostu, bo ta choroba też odbiera życie, szczególnie tym, którzy gdzieś mają słabszą odporność. My 3 tygodnie temu pochowaliśmy jednego z naszych braci w wieku 46 lat w Lublinie. Miał tak zwane właśnie choroby współistniejące, które rzeczywiście bardzo go osłabiły i to był moment, kiedy on zapadł w śpiączkę i zmarł. I byliśmy wszyscy w wielkim szoku, bo do tej pory nas, kapucynów, jakoś ta choroba nie dotykała. Dlatego ten początek wydaje mi się dość, nieciekawy przynajmniej. Może niedobry, ale nieciekawy. Mam też takie wrażenie, takie doświadczenie, że jesteśmy już bardzo, bardzo zmęczeni. Mówię my jako ludzie po prostu, może nawet już nie jako Kościół, ale jako ludzie, jako społeczeństwo, społeczność jesteśmy naprawdę w jakimś takim momencie chyba przesilenia jakiegoś doświadczenia ucisku, takiego utrapienia, wobec którego jesteśmy bezsilni. Nie możemy normalnie funkcjonować. W kościele musimy nawet siedzieć w tych maseczkach, bo próbujemy się jakoś bronić przed tą zarazą, a tu z drugiej strony słyszymy jakiś zamęt medialny, że ona nie istnieje, że to wszystko po to, żeby nas zniewolić jeszcze bardziej. Po prostu totalny, totalny zamęt, totalne jakieś zagubienie, tak myślę, i zmęczenie. Przemęczenie tymi rzeczami, które nas dotykają. Wrak Ewangelii to jest też słowo, które dziwnie wygląda na tym kościele. Jak zobaczyłem baner i ten piękny kościół, jak się na niego popatrzy z zewnątrz, tu w środku przecież też jest przepiękny, jest pełen też. I wrak Ewangelii. To brzmi to po prostu jakoś kuriozalnie. Jeden z moich braci powiedział, że on w ogóle jest przeciwnikiem takiego tytułu i że ja robię prowokację, po prostu cokolwiek tak tytułując. Bo jest to też tytuł książki, którą napisałem jakiś czas temu, dzięki pandemii można powiedzieć, ponieważ w Wielkim Poście nie mogłem jeździć na żadne rekolekcje, więc po prostu je spisałem. I to, co usłyszycie w trakcie kolejnych dni, będzie też korespondować z tą treścią, którą tam zawarłem. Więc on mówił o tej książce, że to jest przesada, że ja przesadziłem tak nazywając książkę.
Ale tym zestawieniem słów chciałem odnieść się do tego, co też doświadczamy w Kościele, bo nie tylko jakby społeczeństwo jest dotknięte jakąś formą zmęczenia czy takiego doświadczenia, nie wiem, doprowadzenia pod ścianę, że nagle wszystko się sypie. Papież teraz w nowej encyklice w Fratelli Tutti napisał, że wszystkie te zabezpieczenia, jakie mieliśmy w skali globalnej, to co wydawało nam się dawać poczucie bezpieczeństwa, wobec wirusa runęło i zostaliśmy z niczym. Nagle się okazało, że jesteśmy dalej podzieleni tak samo, że te stare wszystkie jakieś choroby cywilizacyjne, on tam je wymienia po imieniu, jakieś dążenie do totalitaryzmów, nienawiść rasowa, społeczna, religijna, to wszystko odżywa tak samo, jak było żywe 100 lat temu. Nic nie nauczyliśmy się, niczego nie nauczyliśmy się z XX wieku. Dalej w to idziemy, dalej to pielęgnujemy. I papież mówi, pokazując tą sytuację, że znowu nas to dotyka. Ale chcę jeszcze powiedzieć o jednym właśnie wymiarze tego na naszym terenie Kościoła. Ja mam doświadczenie swoje, takie osobiste, którym też chcę się podzielić w czasie tych rekolekcji, również czegoś bardzo podobnego. Również zmęczenia, również doświadczenia trudu. Jako duszpasterz mam takie momenty, że wydaje mi się, że częściej towarzyszę ludziom, którzy odchodzą z Kościoła, niż do niego przychodzą. Kolejny dzień z rzędu do dzisiaj w różnych miejscach od różnych osób świeckich, duchownych, zakonnych słyszałem to samo słowo, że co z tego, że mamy piękne kościoły, zbieramy pieniądze na budowy, remonty, skoro te kościoły za chwilę zostaną puste. I mówią to ludzie, którzy kochają Kościół, nie jacyś wrogowie. Jak popatrzycie na stronę KAI-u, Katolickiej Agencji Informacyjnej, i zbierzecie informacje z ubiegłego miesiąca, co tydzień raz albo dwa razy w tygodniu będzie informacja o kolejnym aresztowaniu księdza, kolejnym skandalu, nie tylko w Watykanie, ale też w Polsce, o kolejnej suspensie, jakichś w ogóle dziwnych sytuacjach, odejściach kolejnego znanego duszpasterza. To jest dla mnie wrak Ewangelii też. Ja w tym haśle jakby to zawieram i nie chcę przez to powiedzieć, że idziemy na dno. Nie chcę przez to wprowadzać takiego, wiecie, klimatu, że już jest tak beznadziejnie i teraz robimy kontrowersyjny temat, żeby przyciągnąć ludzi i sprzedać książkę jeszcze na dodatek. Absolutnie nie o to mi chodzi. Chociaż może to tak wyglądać jeszcze na tym etapie. Ja w tym haśle chcę zawrzeć też nadzieję. To jest moja misja, bo jeżeli przestaniemy głosić dobrą nowinę, to faktycznie już zostaje nam tylko pójść na dno. Wrak Ewangelii to jest jakaś taka droga odkrywania pewnych ran i stawania w prawdzie, również o sobie samym, a może przede wszystkim o sobie samym, o własnym sercu.
W sytuacji Kościoła, w jakiej się znajdujemy, kryzysu, który niektórzy publicyści nazywają największym kryzysem od czasów reformacji w skali globalnej, ale myślę, że też w Polsce doświadczamy czegoś podobnego, no możemy się bardzo łatwo pogubić. I tak jak powiedziałem o tych odejściach z Kościoła, niektórzy mówią wprost, ja się wstydzę, że jestem katolikiem, ja nie wiem, jak mam bronić Kościoła w tym momencie już, że już mi się nie chce po prostu, że to wszystko jest jedna wielka szopka. Jeszcze jeden obrazek wraku Ewangelii i tego, co dzisiaj doświadczyłem przed południem u nas w Kościele. Powiedziałem coś takiego w kontekście Dnia Papieskiego. Dzisiaj mamy Dzień Papieski i trochę może w emocjach, ale tak powiedziałem. I pytam ludzi, słuchajcie, po co, to nie, to inną podam przykład. <laughs> Zapytałem ludzi, słuchajcie, gdyby dzisiaj Jan Paweł II stanął na ambonie tutaj w kościele, to o co by nas zapytał? Jakby zareagował, słuchając tego, co na przykład katolicy w kościele w Polsce mówią o papieżu Franciszku? Jak traktują biskupów i to, co mówią biskupi? Co by zrobił, gdyby zobaczył kolejne jakieś kampanie dziwaczne, że komunia na rękę obraża Boga? I to pytam o to w kontekście Dnia Papieskiego. Czy katolicyzm w Polsce skończył się z naszym papieżem? Co to znaczy nasz papież? Dlatego, że był Polakiem, to jesteśmy katolikami i z tego się cieszymy, a kiedy papieżem jest Niemiec, dla moich braci, którzy przeszli obozy koncentracyjne, to było trudne do przyjęcia, ale mówią, że no cieszą się z nowego papieża, ale szkoda, że jest Niemcem. Ale oni mieli konkretne doświadczenie i słowo Niemiec kojarzyło im się jednoznacznie. Myślę, że to rozumiemy. A teraz mamy papieża gdzieś z końca świata, więc co, już nas Polaków nie obowiązuje słuchanie go? Czy my wypadliśmy z tożsamości katolickiej, która właśnie polega na tym, że my słuchamy Ojca Świętego, bo to jest Piotr naszych czasów, opoka Kościoła, a my mówimy nie, to jest jakiś heretyk. To jest on, co on wie, on jest z teologii wyzwolenia, gdzieś tam z końca świata, tylko miesza. A dzisiaj właśnie, kiedy mówiłem o tym, pewna pani po mszy świętej powiedziała i tak, i przez takich jak wy, młodych księży, którzy nie mają wiary, Kościół umiera. Bo ja powiedziałem, że o komunii na rękę, że ona nie obraża Boga. Komunia święta upada, mówi ta pani. A jak gdyby powstanie warszawskie wybuchło dzisiaj, to byście nie poszli na nie. Ja byłem w szoku, wiecie. Mówię, tak, ma pani rację, tak pewnie jest. Pewnie grałbym w grę wtedy, gdyby wybuchło powstanie. Jakoś mnie to zabolało też. Dzielę się tym, bo pokazuje ta scenka. Potem się trochę z tego śmiałem, ale wiecie, to pokazuje, jak my jako Kościół rzymskokatolicki w Polsce jesteśmy podzieleni na jakieś w ogóle dziwaczne frakcje. To jest dla mnie szokujące. Wierzę w jeden święty, powszechny apostolski Kościół w jego 8 wersjach rzymskokatolickich w Polsce. Tak niedługo będziemy musieli dodawać do credo, bo nie damy rady tego pogodzić.
Wydaje mi się, że to wynika z pychy, która sprawiła, że my uwierzyliśmy, że jesteśmy świętsi od papieża, mądrzejsi od biskupów. Ta pani mówi najpierw mi taki argument, że lekarze mówią, że są brudne ręce i to przez to się wirus roznosi jeszcze bardziej. Ja mówię, ale proszę pani, są też biskupi w Polsce, którzy mówią, że taka forma jest jak najbardziej właściwa. A pani mówi do mnie, biskupi, biskupi. Kościół bez biskupów? Kościół bez pasterzy? No gdzie my jesteśmy, słuchajcie? Dokąd my doszliśmy? Wrak Ewangelii to jest próba spojrzenia na sytuację pewnego kryzysu, który nas dotyka. Ja podałem tylko takich kilka obrazków z ostatnich dni, bo to wszystko jest świeże, to wszystko się dzieje teraz. Myślę, że też tego doświadczacie na różne sposoby, że jesteśmy w bardzo trudnym momencie. Ciężko się tak mówi o kryzysie Kościoła, widząc pełniutki Kościół z tak piękną oprawą liturgiczną, muzyczną, z takim pięknym duszpasterstwem, jakie tu jest, słynnym właściwie można powiedzieć, bardzo znanym w Warszawie, ale też nie tylko. Tylko też Kościół, dobrze o tym wiecie, bo jesteście pewnie z różnych stron, część z was i dobrze wiecie, że tak to nie wygląda wszędzie, że rzeczywiście ten kryzys nas jednak mimo wszystko dotyka. W czasie tych rekolekcji będę chciał, już nie będę więcej jakichś tam ran rozdrapywał i opisywał skandali, bo to nie ma żadnego sensu. Moim celem, i wierzę w to mocno, że Pan Bóg mnie jakby z takim słowem posyła, jest znalezienie ratunku, jest znalezienie życiodajnego źródła, jest przyniesienie wam słowa dobrej nowiny po prostu, jakby tego takiego utwierdzenia w was w budowaniu swojej wiary, w dojrzewaniu w wierze. Tylko o to mi chodzi. Także nie wpadajcie w smutek, kochani, to nie po to przychodzę, żeby was dołować jeszcze bardziej. Życie i dzień dzisiejszy ma dość swojej biedy. Drugi taki wymiar tego, czym jest wrak Ewangelii, to jest nasze osobiste doświadczenie życia. I teraz już z takiego globalnego opisu sytuacji, która wygląda źle, zejdźmy na poziom własnego serca. Bo tu będę chciał się skupić też na tym wymiarze, szczególnie jutro i pojutrze, bo dziś mam tylko czas na homilię, a jutro i pojutrze będziemy też mogli spotkać się na konferencji, gdzie już będę miał więcej czasu też na to. I tam będę starał się sprawdzić, czy pomóc wam, czy zaproponować wam pewną drogę, taką, która też wynika z mojego osobistego doświadczenia, pewnej drogi i kapłańskiej, i też swojej własnej, spojrzenia na własne serce i odkrycia rany, znalezienia jakby źródeł tej rany i tego bólu, który w sobie niesiemy. Dzisiaj powiem tylko tyle, że jest to ból, rana i ogromny lęk, który w nas jest, Coś, co nas paraliżuje w relacjach z Bogiem i z drugim człowiekiem, to jest lęk przed odrzuceniem. Przekonanie o tym, że jestem niewystarczający, niewystarczająca, że żyję niewystarczająco dobrze, żeby być godnym czyjejkolwiek miłości. Nie tylko miłości, ale też przyjaźni, sympatii. Wrak Ewangelii to jest sytuacja, w której człowiek stworzony do kochania, do przyjmowania miłości i oddawania jej, tak po prostu, tak zwyczajnie, bezinteresownie, bez żadnych kalkulacji, nie umie tego robić, wycofuje się z tego, rezygnuje, nie wierzy w to. To jest dla mnie wrak Ewangelii właśnie. To jest ta sytuacja. W ogóle skąd taki tytuł? Bo to od tego powinienem zacząć, a nie zacząłem, ale powiem to teraz, więc niczego nie stracicie. Wrak Ewangelii to jest nawiązanie do statku. To jest oczywista sprawa, ponieważ istniał taki statek o takiej nazwie, Ewangelia. On się rozbił pod koniec lat 60. na Morzu Czarnym u wybrzeży Rumunii. Prawdopodobnie celowo wprowadzony na mieliznę po to, żeby wyłudzić odszkodowanie. Armatorem był Onassis, Grek, bardzo bogaty, słynna rodzina i takich wypadków tego typu było bardzo dużo. Ten statek jest niecałe 200 metrów od brzegu, tak centralnie dziobem ustawiony właśnie do plaży. A więc widać, że to było po prostu celowe, najprawdopodobniej, tak to jest przedstawiane, że to było celowe doprowadzenie do katastrofy. I tytuł właśnie rekolekcji i tej książki wziąłem właśnie z tego obrazka, bo rzeczywiście zrobił na mnie ogromne wrażenie. Nigdy nie pomyślałem w ten sposób o Ewangelii, że ona może być wrakiem. Dlatego temu mojemu bratu tak to bardzo nie pasowało, tak bardzo się to gryzło, że nie można tak mówić, bo Ewangelia, dobra nowina. Ja potem sobie rozważając ten temat pomyślałem, że no tak, no ale przecież no to my jesteśmy tą dobrą nowiną jako człowiek, który jest stworzony do miłości, do kochania, do wiary, do nadziei. A ja widzę ludzi, którzy tak nie żyją. Widzę siebie, który jest po prostu tak słaby w tym wszystkim, że faktycznie jestem jak ten wrak, że to po prostu nie działa. I dla mnie to było to. To było takie mocne, mocne zestawienie tych dwóch słów. I ten statek właśnie stał się dla mnie taką podstawą tych rozważań, opowieści o ludzkim sercu, o sercu człowieka, które zamiast pływać na pełnej prędkości po morzu i jakoś tam dzielnie stawiać czoła różnym sztormom, po prostu siedzi gdzieś na skałach i nie może ruszyć.
I jeszcze celowo jakoś jest manipulowany, oszukiwany, żeby po prostu doszło do tej katastrofy i uszkodzenia statku, czy zatopienia go, czy rozbicia cokolwiek. To jest ta historia. Jak tutaj wchodziliśmy, szliśmy tam sobie ulicą, żeby tutaj wejść procesją na rozpoczęcie liturgii, to dziewczynka stojąca przed kościołem grała ten słynny motyw z Titanica. Tak sobie pomyślałem, no to jest najsłynniejszy wrak na świecie. W sumie myślę sobie, dobry początek, dobry znak na początek rekolekcji. Ten statek Ewangelia, jak zobaczycie też, możecie sobie wpisać w internecie, poszukać go, wypłynął z tej samej stoczni co Titanic. I to jest też ciekawe, nie? Że ten Titanic, zobaczcie, też taki niesamowity statek, który robił wrażenie. To miał być cud techniki. Tam nawet nie przewidywano jakiejś wielkiej ilości szalup ratowniczych, bo nikt na poważnie nie brał możliwości, że ten statek zatonie. I wystarczyło otarcie o górę lodową, żeby pękł w szwach, ponieważ nity, które zastosowano do łączenia blach, ludzie, żeby przyspieszyć proces budowy tego statku, po prostu używali gorszej jakości nitów. I dlatego Titanic poszedł na dno. My mamy też w sobie nity gorszej jakości, które sprawiają, że my bardzo szybko pękamy. I o tym będę chciał powiedzieć jutro. A trzeciego dnia będę chciał powiedzieć najbardziej o tym, co na to wszystko Pan Bóg. Jak Pan Bóg patrzy na to, kiedy siedzisz na mieliźnie, kiedy się rozbijasz o skały. Jak szukać też takiej motywacji do bycia w Kościele. Może jesteś tutaj z takim poszukiwaniem. Po co być w Kościele? Po co wiara? Co mi daje wiara? Po co mi Kościół? Na to pytanie też będę odpowiadał w kolejnych dniach naszych rekolekcji. Także zapraszam Was bardzo serdecznie, a na teraz już powoli ląduję, bo ten rejs dopiero zaczynamy, ale on jest w odcinkach. Także zapraszam Was jutro na mszę świętą, na konferencję, żebyśmy te tematy dalej rozważali razem, szukali światła Słowa Bożego i żebyśmy rzeczywiście to światło otrzymali, tak jak słyszeliśmy przed Ewangelią. Niech Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa przeniknie nasze serca swoim światłem, abyśmy wiedzieli, czym jest nadzieja naszego powołania. Amen.